Szymon Miś, witam Was bardzo serdecznie w siedemdziesiątym piątym odcinku programu NaPrawdę, drugim zdalnie z kampusu Polska Przyszłości dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Moim dzisiejszym gościem jest Robert, Robert Lisiewicz, członek organizacji Wolne Sądy oraz Fundacji GrowSPACE. Witam Cię bardzo serdecznie.
Cześć, dzień dobry wszystkim.
No właśnie, rozmawialiśmy chwilkę przed nagraniem, że nie jesteś członkiem żadnej partii politycznej. I powiedz mi, czy to jest właśnie też miejsce dla takich osób, czy jednak uważasz, bo też rozmawialiśmy, że już jesteś po raz trzeci na kampusie, czy to jest miejsce na dialog właśnie z osobami, które nie są członkami partii politycznej, czy jednak gdzieś kładzie się nacisk na te młodzieżówki partyjne?
Mhm. Okej. No myślę, że to jest przede wszystkim e, miejsce dla osób, które nie są w partiach politycznych czy młodzieżówkach. Oczywiście takie też tutaj się znajdują, bo nie można im odmawiać prawa do tego, żeby, żeby z nami się integrowały i tak dalej. Natomiast na obecnym kampusie z racji trwającej kampanii wyborczej jest zakaz agitacji. I osoby, które będą agitowały, mogą po prostu zostać usunięte z terenu wydarzenia i w ogóle z, z imprezy. Więc na to jest postawiony bardzo duży nacisk. A w poprzednich edycjach no, to, to jest zawsze wartość dodana, że tu są osoby spoza świata politycznego, które nie myślą tym stricte kluczem partyjnym, nie myślą zawsze tymi przekazami, które partia gdzieś tam nasuwa, tylko są w stanie przedstawić taki odrębny punkt widzenia i bardzo często te poglądy się ścierają na wielu polach, nie tylko tych oficjalnych panelach, ale też w dyskusjach poza wydarzeniami, czy potem już wieczorem, gdy nie ma żadnych wydarzeń, w takich luźniejszych rozmowach, więc no myślę, że to absolutnie jest impreza po to i gdy Rafał Trzaskowski, prezydent miasta stołecznego Warszawy, organizował pierwszą edycję kampusu, to wiem, że wielu młodych y, moich znajomych na przykład nie zapisało się na tym w obawie o to, że to będzie impreza stricte partyjna, jak już wiele takich było. Natomiast ja pojechałem z taką nadzieją, że absolutnie nie i to się sprawdziło. I fakt tego, że to jest już trzecia edycja i jest zapowiedziana czwarta, moim zdaniem potwierdza to, że tutaj absolutnie jest przestrzeń do tego, żeby osoby z najróżniejszych światów się pojawiały, a też no, nie ma co ukrywać, że ta społeczność w moim odczuciu tutaj jest ta bezpartyjna, dużo bardziej na lewo też światopoglądowo chociażby od jakby środowiska politycznego, które można by posądzać, że organizuje ten kampus. I, i z tym organizatorzy nigdy nie mieli problemu i zawsze mówili to otwarcie, że chętnie odpowiedzą na, na te pytania, ewentualne zarzuty i tak dalej. Więc naprawdę no, pod tym kątem nie ma się do czego przyczepić.
No właśnie, mówisz, że w tym roku jest bardziej na lewo. Ja miałem w zeszłym roku, gdy byłem na miejscu na kampusie, bardziej wrażenie, że to jest jednak skierowane bardziej na prawo i gości, i ogólnie sam kampus był bardziej na prawo też od pierwszej edycji.
Mhm.
Czy też takie masz wrażenie na przykład w tym roku, że jest bardziej na lewo niż w zeszłym roku, gdzie było bardziej na prawo niż dwa lata temu?
Mm.
To znaczy, ja, ja, mówiąc, że jest bardziej na lewo, ja się wypowiadałem na temat społeczności uczestników i uczestniczek, którzy przyjeżdżają. Natomiast jeżeli chodzi o gości i gościnie ze świata politycznego, to rzeczywiście to zawsze były opcje e, właśnie e, takie, które krążyły wokół Platformy Obywatelskiej, Nowoczesnej, e, ogólnie Koalicji Obywatelskiej. Natomiast polityków lewicy nie było. I rolę tej lewicy takiej w panelach zastępowali dziennikarze i dziennikarki, publicyści, publicystki, na przykład krytyki politycznej, czy jakichś takich po prostu niezależnych organizacji pozarządowych. I oni przedstawili ten lewicowy punkt widzenia. Natomiast w tym roku pojawił się między innymi już w panelu w dniach poprzednich Włodzimierz Czarzasty i Robert Biedroń. I oni już tutaj się pojawili, natomiast poza nimi rzeczywiście nie ma polityków lewicy. Był Krzysztof Śmiszek, z tego co, z tego co pamiętam. Natomiast to nie o to chodzi. To chodzi o to, że osoby, które tu przyjeżdżają, pomimo tego, że skład może być, szczególnie w pierwszej edycji, mocno właśnie nie tyle na prawo, co z jednej konkretnej opcji politycznej, nie zmieniał tego, że to była realna debata i przekaz kampusu był mocno na lewo od tego, co starali się prezentować właśnie prelegenci, o czym powiedział sam Rafał Trzaskowski w jednym z wywiadów po drugiej edycji. Dostał właśnie ten zarzut, że nie ma lewicy na kampusie, natomiast odpowiedział wprost, że nie ma lewicy, polityków lewicy, natomiast jest lewicowa młodzież. I, i to jest młodzież, która niekoniecznie musi na, głosować na lewicę i b, być w jakichś lewicowych młodzieżówkach, po prostu mając taką wrażliwość i tak dalej. Może ona być, może głosuje na inną opcję. Natomiast ta wrażliwość i tak dalej jest daleko posunięta bardziej na lewo niż często to wynika ze składu panelistów i panelistek.
Dobrze, no w sumie no gdzieś tam to się wiadomo pokrywa. Powiedz mi, bo ty jesteś młodym działaczem wolnych sądów. Często się niestety, moim zdaniem też, no bo sam też gdzieś tam uczestniczyłem w protestach na samym początku, kiedy PiS niszczył praworządność, że zarzucało się, że właśnie to jest domena starszych osób, że to jest wręcz, no, więc to, no, nie, nie obrażając, ale emerytów, po prostu, że emeryci mają dużo wolnego czasu, więc wychodzą na ulicę, młodzi nie mają tego wolnego czasu, więc nawet latem nie wychodzili na ulicę w obronie wolnych sądów.
Mhm. Mhm.
Powiedz mi, czy to się, co, to się zmieniło na przykład w ostatnich latach też, chociażby patrząc przez pryzmat tego, jak mocno przywiązane jest K P O do praworządności w Polsce?
Tak. Moim zdaniem ten temat jest trudny o tyle, że on nie da się go bezpośrednio powiązać z jakąś sytuacją stricte ludzką, czyli no jest bardzo abstrakcyjny, bo praworządność tak naprawdę nie istnieje w formie fizycznej, nie da się jej opowiedzieć, że popatrzcie, to jest praworządność, to jest zawsze jakiś abstrakt, który naświetlamy, mówiąc o pewnych wartościach i ideach. Tutaj redaktor Sierakowski wspominał o tym ze swoim panelu, gdzie napisali wspólnie z profesorem Sadurą książkę Społeczeństwo populistów, że żaden z wyborców w badaniach fokusowych, którzy odeszli od Prawa i Sprawiedliwości, niestety nie odeszli z powodu ich de- demolki w sądach. To znaczy fakt tego, co oni zrobili z praworządnością, nie wpłynął w żaden sposób na, na to, że oni zrezygnowali z tego elektoratu tak zwanego cynicznego. Więc to, to, to rzeczywiście no, to jest trudny temat, bo, bo ta Młodzież obecna jest bardziej przywiązana na przykład do problemów, które są namacalne tu i teraz, czyli kryzysu mieszkalnictwa, kryzysu na rynku pracy i tak dalej. Natomiast no, tu absolutnie na kampusie tak nie jest. Bardzo wczoraj mieliśmy stoisko N G O, na której byliśmy jako Wolne Sądy w piątką właśnie młodego składu prawników i prawniczek, którzy nie są w tej grupie założycieli, mm, którzy będą właśnie na panelu, tylko tych, któ-, którzy po prostu tworzą wolne sądy, ale, ale są na początku tej drogi prawniczej i bardzo wiele młodych osób i podchodziło do nas, pytało o konkretne problemy prawne, o tym, co zrobimy z neosędziami, co z Trybunałem Konstytucyjnym, gdy już będą ku temu warunki, więc ewidentnie ten temat grzeje na takiej warstwie właśnie tutaj kampusowej i staramy się dotrzeć do tego młodego elektoratu poprzez różne aktywności jako Wolne Sądy też w social mediach, między innymi poprzez to, żeby po prostu te osoby poszły na wybory. Bo badania też pokazały niedawno, że ten temat praworządności interesuje około piętnaście procent tych, którzy zamierzają głosować, dlatego no to nie jest mało, to jest bardzo dużo. Natomiast no, nie, nie uniknie się tego, że w tym młodym elektoracie bardzo widoczna jest dysproporcja w stosunku do starszego tym, kto, którzy się tym interesują i którzy są w ramach tego w stanie walczyć, bo tak jak mówię, też mają inne problemy, bardziej bieżące, bardziej namacalne. Natomiast należy się cieszyć z tego, że w Polsce istnieje taka masa krytyczna, która jest w stanie dalej wychodzić na ulicę w obronie tego. No i myślę, że ten temat już się po prostu trochę upowszechnił. W dwa tysiące piętnastym roku nikt nie wiedział tak naprawdę, czym jest Trybunał Konstytucyjny, czym jest Krajowa Rada Sądownictwa, czy potem nowa Krajowa Rada Sądownictwa. Po prostu te instytucje działały, mówiąc tak bardzo prosto, i nikt nie musiał się troszczyć o nie. Tak teraz wszyscy przebyli taką długą drogę edukacyjną i myślę, że zapytawszy kogoś na ulicy, e, takiego losowego młodego człowieka, on będzie już kojarzył te instytucje. I to jest w całym tym nieszczęściu jakby demontażu praworządności w Polsce, to jest moim zdaniem duża wartość dodana, że przeszliśmy taki niestety obyty bardzo taką drogą cierniową kurs y, edukacji obywatelskiej i to należy docenić. A fakt tego, że nie wszyscy jeszcze młodzi się tym interesują, no to w wolnych sądach będziemy na ten temat po prostu na ten temat pracować, żeby, żeby to szło w dobrym kierunku.
No oby tak było, no bo dużo czasu do wyborów nie zostało. A właśnie, jakie macie pomysły jako Wolne Sądy? Bo są, wiem, że dwie szkoły, albo powrotu do tego, co było przed dwa tysiące piętnastym ro-, przed dwa tysiące piętnastym rokiem, przed dwa tysiące szesnastym rokiem w sumie bardziej, albo coś zupełnie nowego, po prostu zrobienie czegoś takiego, żeby może nie wrócić do tego, co było, ale na pewno nie doprowadzić do tego, żeby wróciło to, co jest teraz.
Mhm. Mhm.
To jaką ty szkołę wyznajesz, albo ogólnie jaką szkołę Wolne Sądy wyznają, co by tu zrobić, żeby było dobrze?
Okej. Więc my jako Wolne Sądy oczywiście nie będziemy mieli bezpośredniego wpływu, bo nie zasiadamy w Sejmie, w parlamencie, więc nie będziemy tych rąk podnosili. Natomiast przede wszystkim tutaj kluczową kwestią jest fakt, żeby przywrócić praworządność na takie bardzo formalne tory, bez jeszcze rozmowy o tym, jaki ten model sądownictwa czy wymiaru sprawiedliwości powinien być docelowy, idealny, bo nie jesteśmy w tych warunkach, nie mamy warunków ekskluzywnych, w których możemy sobie po prostu mówić, że ten model byłby lepszy, ten model, może ten byłby lepszy, natomiast no, jesteśmy w sytuacji, w której cały czas są powoływani nowi sędziowie, którzy de facto nie są sędziami, są neosędziami wybierani przez, e, znaczy są opiniowani przez nową Krajową Radę Sądownictwa, tak zwaną neo-K R S, która jakby tą swoją nominacją y, tworzy pewną skazę na tym powołaniu i ten ktoś nie może być według na, naszej oceny traktowany jako y, sędzia Sądu Powszechnego, sędzia Sądu Najwyższego, sędzia Sądu Administracyjnego, ponieważ nie przeszedł prawidłowej procedury przez niezależny organ y, właśnie konstytucyjny. I o tym mówią wiele, o tym mówi wiele wyroków europejskich trybunałów, czy to praw człowieka w Strasburgu, czy Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w, w Luksemburgu. To jest kluczowe, żeby właśnie zatamować te nominacje neo-K R S-u, czyli przywrócić prawidłowy skład tego organu konstytucyjnego. I co też pozwoliłoby na odblokowanie prawdopodobnie środków z K P O. To się wiąże z bardzo bezpośrednią taką, bardzo bezpośrednią korzyścią społeczną. Oczywiście jest też, to jest bardziej kwestia usunięcia tych ustaw, które tamowały usta na przykład sędziom, czyli ustawa kagańcowa. To jest kwestia też naprawy Trybunału Konstytucyjnego, żeby na miejscach, które zostały jakby już zajęte, nie, nie zasiadali osoby tak zwani dublerzy. Więc to jest bardzo głęboka reforma tak naprawdę odkręcenia tego, co zostało zepsute, aby jakby to drzewo dalej się nie psuło z tymi nowymi owocami. Natomiast i to, i to zajmie bardzo dużo pracy i to nie będzie też proste, więc na tym się w Wolnych Sądach skupiamy, aby, aby przede wszystkim o tych postulatach nie zapomnieć. No i też tworzymy jako Wolne Sądy taki raport bezprawia. On obecnie jest w formie takim dwa i pół tysiąca dni bezprawia, ale będzie aktualizowany i to będzie około dwa tysiące osiemset dni, gdzie mm, każdy dzień, który jest tam wypisany, przedstawia jakieś działanie, czy to Sejmu, czy jakiś Trybunał Spraw właśnie Człowieka, czy Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej i na czerwono są przedstawione naruszenia konstytucji, prawa i tak dalej, traktatów międzynarodowych, natomiast na czarno są te takie inne, które przedstawiają pewien kontekst tej sytuacji. Dlatego, żeby dzień po wyborach można było wziąć ten nasz raport i po prostu wiedzieć, za co tych, którzy łamali konstytucję, można postawić przed jakimś organem, który będzie ich za to sądził, czy po prostu wiedzieć, co zostało zepsute i co należy zmienić. Więc to jest bardzo fajnie skodyfikowane i super, że jakaś organizacja zajęła się tym. Zanim ja jeszcze byłem w Wolnych Sądach, bo, bo to powstaje tak naprawdę od dwa tysiące piętnastego roku, a Wolne Sądy powstały od dwa, jakby w dwa tysiące siedemnastym, więc tak naprawdę cofnięto się aż do początku, czy nawet przed początkiem kadencji obecnej władzy, pierwszej.
No więc właśnie, no i dobrze, że jest taka organizacja, bo jednak nie oszukujmy się, politycy, o ile głosują nad takimi ustawami, to jednak potrzeba jest ekspertów, żeby jakkolwiek to wszystko ustawić, no bo nie, no bo politycy mogą się mylić, a jednak eksperci to są eksperci i to jest, tak jak mówisz, to są lata pracy, bardzo dobrej pracy, więc oby to się udało. Robercie, ja Ci bardzo dziękuję za tą krótką, ale rzeczową rozmowę.
Również dziękuję. Fajnie, że mogliśmy się połączyć na kampusie i mam nadzieję, że zobaczymy się już na następnej edycji, może stacjonarnie tutaj na, w Kortowie.
Też mam taką nadzieję, też mam na-, taką nadzieję, że będzie to już inna rzeczywistość w Polsce, że jednak to nie będzie kampus opozycji, a kampus, y, ludzi, którzy mają jakikolwiek wpływ na Polskę, no bo tym bardziej, że też na tym kampusie są osoby, które startują w wyborach, a są bardzo młode, mają po dwadzieścia kilka lat i im życzę najlepiej, jak im się tylko da, żeby weszli do Sejmu.
Pewnie.
Moim gościem był Robert Lisiewicz, członek Wolnych Sądów oraz Fundacji GrowSPACE. Jeszcze raz Ci dziękuję.
Dzięki wielkie za zaproszenie.
A my widzimy się w kolejnych odcinkach. Myślę, że jeszcze dwa odcinki z kampusu powstaną, yy, które będą emitowane w środę i w czwartek. I w regularnych odcinkach od poniedziałku też się widzimy raz w tygodniu. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć. Oglądaj Nieobiektywnie oraz program NaPrawdę na kanale i podcaście Spotify. NaPrawdę na YouTubie i Spotify. Subskrybuj kanał, kliknij łapkę w górę, udostępniaj ten oraz inne odcinki. Do zobaczenia.